Związek Gmin Dolnej Odry to otwarty związek gmin, którego celem są zadania publiczne w zakresie dotyczącym gospodarki odpadami komunalnymi, w tym unieszkodliwiania odpadów komunalnych oraz organizowanie systemu logistycznego zbiórki odpadów komunalnych na terenie działania związku. W niniejszej produkcji poruszymy kwestię opłat za gospodarowanie odpadami. Od 1 stycznia 2020 roku na całym terenie Związku Gmin Dolnej Odry obowiązuje tylko jedna metoda naliczania opłaty za zagospodarowanie odpadów. Opłata jest naliczana na podstawie zużytej wody z danej nieruchomości w roku poprzednim. Każdy właściciel nieruchomości jest zobowiązany corocznie składać deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Od 1 stycznia 2021 roku opłata będzie naliczona w oparciu o złożoną deklarację zużycia wody w roku 2020. Istotne jest również, że do ilości zużytej wody nie wlicza się ilości bezpowrotnie zużytej wody, to jest takiej, z której nie powstają ścieki. Przy czym ilość wody zużytej bezpowrotnie ustalana jest na podstawie dodatkowego, zainstalowanego i legalizowanego wodomierza, a właściciel nieruchomości ma zawartą pisemną umowę na dostawę wody bezpowrotnie zużytej. W związku z tym konieczny jest montaż drugiego, dodatkowego wodomierza, nazywanego popularnie podlicznikiem, albo drugiego wodomierza głównego dla gospodarstwa rolnego lub dla prowadzonej działalności gospodarczej. Stawka opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi wynosi 7 zł i 10 groszy za 1 metr sześcienny zużytej wody. Wszyscy zamieszkujący Polskę mają obowiązek segregować odpady. Jeżeli zamieszkujący nieruchomość nie wypełnią obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny, właściciel nieruchomości zapłaci stawkę opłaty podwyższonej za gospodarowanie odpadami komunalnymi, która wynosi 28 zł i 40 groszy za 1 metr sześcienny zużytej wody. Kompostując bioodpady w kompostowniku przydomowym, zapłacisz za odpady mniej. Zgodnie z ustawą z dnia 13 września 1996 roku o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, ulgę stosuje się tylko w budynkach jednorodzinnych. Tym samym właściciele nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi, kompostujący bioodpady stanowiące odpady komunalne w kompostowniku przydomowym, płacą mniej o 40 groszy od stawki za 1 metr sześcienny zużytej wody. Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi jest płatna z góry za każdy miesiąc do 15 dnia miesiąca. Poprzez pojęcie gospodarowanie odpadami rozumieć należy zbieranie, transport, przetwarzanie odpadów, łącznie z nadzorem nad tego rodzaju działaniami, jak również późniejsze postępowanie z miejscami unieszkodliwiania odpadów oraz działania wykonywane w charakterze sprzedawcy odpadów lub pośrednika w obrocie odpadami. Prawie połowa kosztów funkcjonowania systemu gospodarowania odpadami komunalnymi, pokrywana z opłat wnoszonych przez mieszkańców, dotyczy zagospodarowania odpadów, w tym odzysku surowców wtórnych oraz unieszkodliwiania odpadów, czyli zminimalizowania negatywnego wpływu tych, które nie nadają się do przetworzenia oraz opłat środowiskowych, a także utrzymania punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych.
Ponadto mieszkańcy w opłacie pokrywają koszty związane z odbieraniem odpadów i ich transportem, między innymi utrzymanie bazy transportowej lub transportowo-magazynowej, amortyzacja pojazdów, paliwo, podatki czy opłaty wynagrodzeń pracowników. Niestety zdarzają się wśród nas osoby uchylające się od obowiązku dokonywania opłat za gospodarowanie odpadami. Osoby te tłumaczą się, iż zapominają o obowiązku, patrzą się na sąsiada, który rzekomo nie płaci, zasłaniają się zasadami bądź faktem, że domownicy cały dzień spędzają poza domem, że nie wytwarzają odpadów. Niektórzy nie zdają sobie sprawy z konsekwencji swoich działań, nawet jeśli raz nie uiszczą terminowo obowiązkowej opłaty. Szacowany koszt za odbiór i gospodarowanie odpadami komunalnymi w 2020 roku na całym terenie Związku Gmin Dolnej Odry to około 8 785 619 zł. Jeśli 20% mieszkańców uchyli się od odpowiedzialności uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami, wówczas w kasie brakuje nawet 1 750 000 złotych. Dlatego tak ważne jest złożenie deklaracji i płacenie w terminie za odbiór odpadów. Brak uiszczania terminowych opłat za gospodarowanie odpadami powoduje trudność w otrzymaniu dobrej jakości usług oraz konieczność wzrostu opłaty za gospodarowanie odpadami dla wszystkich mieszkańców. Brak środków na dodatkowe działania w zakresie gospodarki odpadami. Pogłębiająca się corocznie strata z tytułu gospodarowania odpadami. Osoby, które lekceważą obowiązek uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami, muszą liczyć się z otrzymywaniem listownych upomnień, a w przypadku nieuregulowania zaległości po upomnieniach generowany i przesyłany jest do Urzędu Skarbowego tytuł wykonawczy. Ponadto dokonuje się wpis do hipoteki księgi wieczystej zaległości właściciela lub współwłaściciela nieruchomości. Biorąc pod uwagę przytoczone skutki niepłacenia, segregujmy odpady i płaćmy w terminie za ich odbiór i zagospodarowanie dla dobra całej społeczności Związku Gmin Dolnej Odry.